Sztuczka, jak zrobić żywą wodę dla ogórków, aby się zazieleniły. Jeśli mamy deszczowe i chłodne miesiące, to nie możemy liczyć na słodkie ogórki. A chłodna pogoda, grad, wiatr w lipcu, sierpniu sprawią, że na zimę możemy zostać bez chrupiących ogórków. W jeden z sierpniowych dni, wychodząc z ogrodu, można uchwycić przygnębiający widok. Żółte liście, pomarszczone ogórki, białe naloty. Jest pewien sposób, aby pomóc ogórkom przetrwać letnie burze i wzmocnić rośliny. Gdy ogórki są bardzo słabe, w tym czasie często chorują. Doświadczeni ogrodnicy zaczynają podlewać ogórki specjalnym roztworem, aby je wzmocnić i zazielenić. Jak przygotować roztwór do podlewania ogórków? Do opryskiwania i podlewania ogórków najczęściej stosuje się roztwór nadmanganianu potasu. W skład nadmanganianu potasu wchodzi tlen, potas i mangan, które skutecznie wpływają na wzrost ogórków i ich rozwój. Takie rozwiązanie chroni rośliny przed zanieczyszczeniami i bakteriami, oczyszcza martwe komórki tkanek. Roztwór nadmanganianu potasu dostarcza również roślinie niezbędnego manganu i potasu. Przygotowanie roztworu do podlewania i spryskiwania to jak musimy go przygotować? Będziemy musieli wziąć pięć litrów ciepłej wody i pół grama nadmanganianu potasu. Wszystko wymieszać i podlać ogórki pod korzeń powstałym roztworem. Ważne, aby roztwór nie miał bardzo mocnego koloru, tylko po prostu taki dobrze różowy kolor.